Spacerował raz po parku pan kanarek w pięknym szalu, a otrzymał go w podarku na kanarku w festiwalu. Gdy kanarka szal ujrzała, zazdrosna świstaka żona wnet do męża zaświstała.
Okropnie jestem wkurzona. Kanarek to szale nosi, choć świstać nie potrafi. Słuchaj, ja mam tego dosyć. Załatw coś, czego się gapisz?
Świstak pognał do bociana, który w wielkim świecie bywał.
Słyszę, dla ukochanej. To musi zrobić festiwal. Bardzo chętnie. Mądre słowa. Umiem świstać grubo, cienko, bądź u nas scenę metrowa. Mój świstaku, nie tak prędko, trzeba rzecz zorganizować.
Sławnych gości pozapraszać,
Scenę w lesie zbudować,
reklamować i ogłaszać.
Reżysera trzeba znaleźć, akustyka, elektryka,
Bufet, sprzęty i tak dalej.
No i musi być publika! Pognał do roboty, ponamawiał, pozdobywał, długo by rozprawiać o tym, ale w końcu. To nasz festiwal, leśny festiwal, siadaj, nie gadaj, patrz i podziwiaj, bij brawo z nami, gdy śpiewa mistrz, a gdy fałszuje, to z nami gwiżdż. To nasz festiwal, wielki festiwal, pierwszy na świecie, co tu ukrywać?
Choć festiwali około wrót, nasz jest najlepszy cud.
Na wstępie ważne zadanie.
Kandydatów na przesłuchanie.
Po raz pierwszy występują.
Proszę bardzo, niech próbują.
Ko, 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 ko!
Ktoś gdaczy.
Kura!
Kura na estradzie wstyd.
Ale o dziobaniu gdacze hit. To przebój po angielsku, lecz się nie bój. Choć to dziwna nazwa taka, ja po polsku będę gdakać. Ko, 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 sianko do sianka. Ko, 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 będzie miarka.
Ko, ko, ko. Już wszystko wiemy. Odejdź, kuro. Dziękujemy.
Chodzą sobie gdzieś za płotem.
Czy wystąpię?
Potem, potem.
Stop, stop, stop! Ja się panią zajmę. Widzę talent.
Teraz inne sprawy mamy. Prawdziwą gwiazdę zapraszamy.
Amfiteatru gościnne progi wpadają.
Widzę! Nogi stonogi!
Tyle rzeczy nie zaprzeczę, innych cieszy. Każdy swoje hobby ma. Szuka Torem puka muzyka, zjada sobie ziarka dwa. Jak po babci po dziadku mam do spadku, ciągle coś nie gra. Te nogi, stonogi szalone, te nogi z miejsca czują tak. Te nogi, stonogi szalone, rozsądku nogą chyba brak. Gdy jedna zatańczy tak, to inna znowu w tak. O tak, o tak, o tak, o tak. Nogi dwa.
Brawo, brawo, brawo!
Numer popisowy. Lecz my mamy kłopot nowy. Kot za chwilę miał wystąpić.
Zniknął? I kto go zastąpi? Włosy będę z głowy rwała. Gdzie jest kot? Gdzie jest kot?
Tu jestem, miau. Dziś na trybunie siedzę sam. Miauczeć nie mogę, chrypę mam. I choćbym nawet bardzo chciał, jak z taką chrypą miauczeć miał. Nie zamykajcie kotu drzwi, pozwólcie tu pozostać mi. Będę w zabawie udział brał, festiwalowo miał, miał, miał.
Tak, oczywiście, możesz zostać i kogel-mogel dostać.
Podamy ci rumianek, lipę, zwalczymy twoją kocią chrypę.
Sceną hałasuje. Jakiś pojazd tu ląduje.
Dziwnie stwory wyglądają. Ciekawe, co zaśpiewają.
Czego szuka? Skąd te skały? Jakim prawem? Dziwne rzeczy. Nie zaprzeczysz. Ale Marsjan z Marsa ludzie są. Może by chcieli, by zapamiętać, jak wyglądają leśne zwierzęta. Może na Marsie by żyć nie sposób, stąd ta wycieczka tych miłych osób. Czego szuka? Skąd te sprawy? Jakim prawem? Dziwne rzeczy. Nie zaprzeczysz. Ale Marsjan z Marsa ludzie są.
Ciekawe, coś mi się zdaje, że ja tych Marsjan poznaję. Popatrzmy z tej strony i z tej strony. Marsjanie mają ogony? Już dobrze wiem, kim jesteście.
Tutti frutti!
Nie wszyscy.
Jasna, tutti frutti, wesołe małpoludki, zawsze różne figle stroją, skaczą, krzyczą, śmieszą, broją.
Dziś na Marsie, jutro w Mławie.
Wciąż myślimy o zabawie.
Duże tempo, akcja żywa.
Podoba nam się festiwal. Przebraliśmy się za Marsjan.
Beczka śmiechu, ale farsa! Występ był, a teraz kara. Niech dłużej na was nie patrzę. Na drzewo w amfiteatrze. Jestem wykończona, aż mnie rozbolała głowa.
Chodź tu, kanareczko moja, nie dla ciebie ta zawierucha festiwalowa.
Gdzie dla mnie scena? Gdzie estrada?
Jakiś niezwykły gość tu wpada.
Jestem prosie, o głos proszę, takie zażalenie wnoszę. Odmówiono mi śpiewania z powodu mojego chrząkania. Cóż z tego, że chrząkam, głos lepszy od skowroneczki mam.
Chyba żart!
Artystyczne przedsięwzięcia to specjalność jest prosięcia. Mam przecież słoninkę, boczek, ogonek zwinięty w loczek. Bardzo się zdziwi matusynka piękna Pig, która w Muppetach króluje, że się mnie tu szykanuje.
Mam cię po dziurki w nosie. Chcesz śpiewać? Proszę, proszę.
Księżyc świeci, płyną łzy, a nad rzeką świnki trzy. Świnki trzy, świnki trzy.
Świnków brakuje mi,
Więc na razie rezygnuję, przepraszam, proszę i dziękuję.
Kapusta, ogórek, kiełbasa i sznurek. Czy może wystąpi nasz chórek wiewiórek?
Ależ naturalnie, a co zaśpiewacie?
To jest zażalenie!
Chodzimy i stajemy w głębi sceny i czekamy, kiedy zaczną się refreny. Wschodzą sława, wielkie brawa, no i kwiaty, a my chórem, tylko chórem, nic poza tym. Porytmiczne dźwięków murek, jaki biedny jest ten chórek. Nie szanują reżyserzy, kamerzysta zęby szczerzy. Chcielibyśmy nieraz w górę, ale nam nie wolno chórek. Wszystkim wkoło jest wesoło, a my u, a my o.
Prosimy.
Naprawdę my was lubimy, zostańcie z nami. My wiemy, z artystami różnie bywa.
Mój kochany, dlatego również postanowiłam wziąć udział w przesłuchaniach.
Bardzo słusznie, moja droga. Twój aksamitny głos otuchy mi doda. Którą z arii dziś wykonasz?
No widzisz, sam się przekonasz. Pięknie, ślicznie, znakomicie, lecz za chwilę usłyszycie przebój świeży, przebój nowy, przebój festiwalowy. Powiem krótko, w jednym zdaniu. Czapla, zebra, żółw i kogut, czyli głośny zespół Jawor! Siadajcie proszę wszyscy w krąg. Yo, yo, yeah! Nie oszczędzajcie łap i rąk. Szubi, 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 da! To zespół Jogurt, czyli my. My, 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 my. A na widowni wy! Koguta żółw napotkał raz, koguta żółw napotkał raz.
Usłyszy o nas cały las.
Las, las, las!
Hej, żółwiu, dziob, kogucie, piej. Uuu, widownia nasza śni się śni.
Siadajcie proszę wszyscy w krąg.
Yo, yo, yeah!
Nie oszczędzajcie łap i rąk. Szubi, szubi, szubi tak. To zespół Jogurt, czyli my, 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 a na widowni wy! Rozejdzie się po świecie wieść, rozejdzie się po świecie wieść. Nie warto spać, nie warto jeść. Jeść, jeść, jeść! Tam warto iść, gdzie znika łza. Gdzie głośny zespół Jogurt gra. Wow!
Nagrodą dla uczestników było tysiąc sto naleśników, a szal dla świstaka żony został osobiście jej doręczony.
Kuro! Jestem, co się stało?
Mam wiadomość niebywałą. Na twoim dziobie uśmiech szczęścia dziś zagościł. Wyobraź sobie, masz nagrodę publiczności.
Każdy stanąć chce na scenie, by zaistnieć na antenie. Zatem wszyscy się kłaniajcie, finał pięknie zaśpiewajcie!
Mówimy wszystkim bye bye, cześć, żegnajcie skarby moje. Będziemy naleśniki jeść i śpiewać te przeboje. Niech przytupuje w tańcu jeż, niech nuci nawet ryba. Wszyscy się cieszą i ty też. Wspaniały nasz festiwal.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować naszym młodym muzykom i aktorom za wielki festiwal!
I już teraz możemy się uśmiechać, tak? Zestresowani. No mniej więcej półtora roku tak się zastanawiałam, co powiem po swoim dyplomie i wiem, wiem, będzie króciutko. Przede wszystkim chciałam wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Ja wiem, że próby ze mną to jest trochę taki poligon wojskowy, <laughs> przepraszam, ale obiecuję, że następne lekcje to już będzie sama zabawa, czysta przyjemność. Nie, nie myślę, tak. Chciałam serdecznie podziękować rodzicom, którzy przywozili dzieci na próby, którzy bardzo się starali, bo ostatniej po prostu chwili naklejali, naprawiali nam bum bum rurki. Serdecznie dziękuję. Dziękuję pani dyrektor szkoły, że umożliwiła mi no, taką zabawę w ramach przedmiotu rytmika i kształcenie słuchu. Dziękuję mojej pani promotor, nie, pani, która czuwała tutaj nad wszystkim, pani Małgorzacie Jaworskiej-Kaczmarek. Brawa. Dziękuję serdecznie mojej właśnie pani promotor, u której pisałam pracę, pani doktor habilitowanej Ewelinie Ciszewskiej. Również dziękuję za pomoc. Dziękuję mojemu roczkowi. Marcel, porozmawiamy jeszcze. I co? I dziękuję mojemu narzecz- mojemu mężowi. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję. Teraz będę płakać. I zapraszam na krótki poczęstunek.